Dziś przygotowaliśmy dla Was odcinek, który z pewnością wzbudzi wiele emocji i kontrowersji. Przedstawimy listę najbardziej znienawidzonych zawodników w historii freak fightów. Te nazwiska wywołują gorące dyskusje, a ich pojawienie się w ringu oraz na konferencjach zawsze budzi skrajne reakcje wśród fanów. Przyjrzyjmy się, dlaczego ci zawodnicy zdobyli taką reputację, co takiego zrobili, że znaleźli się na tej liście oraz jakie były konsekwencje ich działań zarówno w ringu, jak i poza nim. Zapraszamy! Tomasz Olejnik, posiadający jedną z najdłuższych karier w polskim świecie freak fightów, jest postacią budzącą skrajne emocje. Jego uległy charakter sprawił, że często był wykorzystywany przez innych twórców, zwłaszcza przez popularnych youtuberów Łukasza Kamerzystę Wawrzyniaka oraz Marka Kruszwila Kruszela. Pojawił się głównie w roli służącego, co tylko pogłębiało jego negatywny wizerunek. Jego pogoń za pieniędzmi na początku kariery była dla niego ważniejsza niż szacunek do samego siebie, co wielokrotnie stawiało go w niekorzystnym świetle. Jeden z pierwszych głośniejszych konfliktów Olejnika miał miejsce z Dawidem Malczyńskim. Przed oficjalną walką doszło między nimi do starcia na parkingu, które zakończyło się dla Tomka niekorzystnie. Ich walka na gali Fame MMA 5 była dla Olejnika jednym z najtrudniejszych momentów w karierze. Już na pierwszych konferencjach stał się obiektem żartów, jak wtedy, gdy Wojtek Gola, widząc jego małomówność, wrzucił go w środek żartobliwej sytuacji. Sam pojedynek z Malczyńskim trwał mniej niż minutę, a Olejnik nie zdołał zaprezentować żadnych umiejętności.
Wątroba, to co mówiliśmy, koniec walki!
Mimo że na Instagramie obserwuje go prawie 350 tysięcy osób, pod każdym postem spotyka się z falą krytyki. Jego kontrowersyjne zachowanie, brak sportowego ducha i liczne konflikty z innymi zawodnikami tylko pogłębiają jego negatywny wizerunek. Adrian Cios wkroczył do świata freak fightów dzięki wsparciu swojego kolegi Amadeusza Roślika, który pomógł mu zdobyć popularność i umożliwił stoczenie dwóch walk na gali MMA VIP. Choć pierwszą walkę przegrał, druga była już jego zwycięstwem, co przyniosło mu pewne uznanie w środowisku. Jednak po tej walce Adrian zdecydował, że federacja nie traktuje go sprawiedliwie, dlatego przeniósł się do Prime MMA. Na debiutanckiej konferencji Prime MMA, gdzie miał zmierzyć się z Dawidem Ambro Ambroziakiem, Adrian pokazał się w niekorzystnym świetle, zachowując się prowokacyjnie i przynosząc sobie jedynie upokorzenie.
Chcesz coś dodać?
Zapasy były ciosy.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć? No dawaj.
Twój koniec, 19.
Przełomowym momentem w jego karierze była walka na gali Cloutmma z bratem Daniela Magicala, Łukaszem Malanowskim. Przed walką Adrian próbował negocjować warunki kontraktu, lecz zarządzający federacją nie przystali na jego żądania, co skutkowało odwołaniem pojedynku. To wydarzenie spotkało się z falą krytyki i niezadowolenia wśród widzów, którzy poczuli się zawiedzeni jego postawą. Od tamtej pory Adrian stoczył jeszcze 4 walki.
Powtórne starcie z Łukaszem zakończyło się jego zwycięstwem, a kolejne dwa pojedynki wygrał przez dyskwalifikację Marcina Najmana. Szczęście niestety nie sprzyjało mu podczas pojedynku z Tomaszem Oświęcińskim, w którym poniósł porażkę. Pomimo tych sportowych osiągnięć jego reputacja pozostaje podważana. Publiczne upokorzenia i prowokacyjne zachowania czynią go jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w świecie freak fightów. Jacek Murański zyskał rozgłos w świecie freak fightów dzięki głośnemu konfliktowi z udziałem jego zmarłego syna Mateusza Murańskiego i Arkadiusza Tańculi. Zaczęło się od wrzuconego przez Arkadiusza nagrania, na którym Mateusz był w nie najlepszym stanie. To wideo stało się zarzewiem wieloletniej wojny pomiędzy rodziną Murańskich a Tańculą, która przyciągnęła ogromną uwagę mediów i widzów. Jacek szybko stał się centralną postacią tej konfrontacji. Jego kontrowersyjna osobowość i skłonność do wymyślania niestworzonych historii idealnie wpasowywały się w klimat freak fightów.
Mój Amstaff jest cudownym, delikatnym pieskiem. Do czasu. Ja się mogę uruchomić w ułamku sekundy. Misiu, ja tam koło ciebie mogę być półtorej sekundy. Nawet byś nie wiedział kiedy.
Choć jego debiut w ringu był naznaczony porażką z Arkadiuszem Tańculą, gdzie podczas walki doszło do skandalicznego ugryzienia przeciwnika, Jacek zdobył tam jeszcze większą uwagę publiczności. Mimo swojego ekscentrycznego zachowania i licznych konfliktów, Jacek zdołał zgromadzić spore grono oddanych fanów. Jego zdolność do wzbudzania emocji, choć często negatywnych, oraz nieustępliwość sprawiły, że z czasem został zaakceptowany przez dużą część widzów. Jacek stał się ikoną kontrowersji, a jego nazwisko jest dziś szeroko rozpoznawalne w świecie freak fightów. Pomimo początkowej niechęci jego niekonwencjonalny styl bycia zyskał uznanie. Marianna Schreiber to postać, która nieustannie wzbudza liczne kontrowersje w świecie freak fightów. Jej ostre językowe ataki oraz bezkompromisowe wypowiedzi zarówno w ringu, jak i poza nim przyczyniły się do jej niechlubnej reputacji. Znana z braku szacunku wobec rywali, Schreiber prowokuje otwarte konflikty, często wyrażając kontrowersyjne opinie w mediach społecznościowych oraz podczas wywiadów. Nie bez powodu Marianna kilkukrotnie była oskarżana o celowe prowokacje i niesportowe zachowania, co tylko pogłębia jej negatywny wizerunek. Poza tym jej skandale obyczajowe i publiczne afery dodatkowo podsyciły opinię o niej jako osoby kontrowersyjnej i trudnej do akceptacji nawet przez lojalnych fanów freak fightów. Schreiber zdaje się angażować w wiele działań dla rozgłosu. Ostatnio wywołała burzę podczas gali Cloutmma, gdzie przed planowaną walką z Wiktorią Jaroniewską ogłosiła, że woli zmierzyć się z Lexi Chaplin. Decyzja ta wywołała masę kontrowersji i krytyki, zwłaszcza po tym, jak ostatecznie stoczyła pojedynek z Wiktorią i szybko go poddała. To tylko pogłębiło falę hejtu skierowaną w jej stronę, oskarżając ją o unikanie trudniejszych wyzwań i brak honoru sportowego.
Denis Załęcki rozpoczął swoją karierę we freak fightach, znany ze swojego twardego charakteru i zasadniczego podejścia. Niestety, jego wizerunek i reputacja uległy poważnym uszkodzeniom w miarę jego zaangażowania. Debiutował na gali High League, gdzie szybko zwrócił na siebie uwagę federacji. Pierwszą walkę stoczył z Alanem Kwiecińskim, już wówczas demonstrując swój wybuchowy temperament na konferencjach prasowych. Pomimo kontrowersji zdołał wygrać walkę, co przyczyniło się do wzrostu jego popularności. Kolejna walka, tym razem z Mateuszem Kubiszynem, okazała się dużym wyzwaniem. Załęcki musiał zmierzyć się z przeciwnikiem, który nie cofał się przed jego reputacją. Po tym starciu jego popularność znacząco wzrosła, wspomagana przez medialne wystąpienia. Następnie zmierzył się z Arturem Szpilką, gdzie publiczność mogła zobaczyć jego zupełnie inną stronę. Walka zakończyła się błyskawicznie po niecałej minucie z powodu kontuzji Denisa. Jednakże zyskanie popularności przyniosło za sobą również negatywne skutki. W miarę kolejnych walk Denis Załęcki zaczął tracić sympatię widzów, którzy coraz bardziej krytycznie oceniali jego zachowania. Nawet najbardziej oddana część kibiców zaczęła go nie lubić, co zdecydowanie wpłynęło na jego kontrowersyjny wizerunek w świecie freak fightów. Publiczność nie jest przychylnie nastawiona do Sebastiana Fabijańskiego, głównie z powodu jego kontrowersyjnych występów w Fame MMA. Pomimo tego, że jest znanym aktorem, jego udział w walkach na tej gali nie spotkał się z pozytywnym przyjęciem. Debiutancka walka z Wactoja zakończyła się szybkim nokautem już w 35 sekundzie, co mogło wpłynąć na wrażenie, że Fabijański nie przygotował się odpowiednio do walki. Kolejne pojedynki również były krótkie i nieudane. Walka z Filipkiem trwała tylko 47 sekund, po których aktora wyniesiono z oktagonu na noszach. Największe kontrowersje wzbudziła jednak trzecia walka, gdzie Fabijański wziął udział w nietypowej formule 2 na 2. Po jednym ciosie od Sylwestra Wardęgi aktor upadł i poprosił o pomoc medyczną, co było postrzegane jako nieodpowiedzialne zachowanie na ringu. Krytycy zarzucali mu brak odpowiedniego przygotowania oraz profesjonalizmu, co nie tylko zszokowało publiczność, ale również spowodowało krytyczne komentarze ze strony mediów i ekspertów sportowych. Natan Marcoń to postać, która w świecie freak fightów budzi skrajne emocje. Jest znany z prowokacyjnych wypowiedzi oraz kontrowersyjnych zachowań, które często stawiają go w centrum uwagi, choć nie zawsze pozytywnej. Jego kariera jest pełna incydentów, gdzie nie wahał się wywoływać konfliktów i obrażać rywali oraz ich bliskich, co zwiększało napięcie wokół niego.
Teścia bijesz.
Nie wiem, a ty podobno trena bijesz.
Ja?
No.
No co ty, chłopie? A skąd ty to o tym możesz wiedzieć?
Tylko o głowę.
To widzę, że masz doświadczenie w braniu środków dopingujących.
Braniu jeszcze raz powtórz, proszę.
Co ty powiedziałeś?
Marcoń zawsze stara się być widoczny i komentowany, co jednocześnie przyciąga uwagę i wywołuje irytację wśród krytyków. Jeden z najbardziej kontrowersyjnych momentów miał miejsce podczas konferencji prasowej przed walką z Adrianem Polańskim, również postacią o skomplikowanej reputacji. Natan w bardzo nieprzychylny sposób wypowiadał się na temat matki Adriana, co wywołało powszechne oburzenie. Dodatkowo został ukarany finansowo za swoje kontrowersyjne zachowanie, w tym za przebranie się za kobietę, co jeszcze bardziej podkreśliło jego skłonność do prowokacji. Mimo swojego Językowego talentu Marcoń nie odniósł sukcesu na ringu, często przegrywając większość swoich walk. Jego słabością jest brak skuteczności w praktycznym wymiarze walki, co stawia go w kontraście do jego głośnych wystąpień poza ringiem. Podsumowując, Natan Marcoń to postać, która nie tylko zyskała sobie wątpliwą sławę dzięki swoim kontrowersyjnym wypowiedziom i zachowaniom, ale także pozostawiła po sobie ślad niepowodzeń na polu sportowych zmagań.